Problem współczesnych smartfonów polega na tym, że mają wiele funkcji, a bateria bardzo szybko się wyczerpuje. Stare komórki z przyciskami działały do 2 tygodni bez ładowania. Nowoczesne smartfony muszą być ładowane nawet codziennie. Ponadto często popełniamy błędy, które skracają żywotność baterii. Eksperci uważnie przestudiowali ten temat i doszli do wniosku, że żywotność smartfona w dużej mierze zależy od sposobu jego ładowania. Baterie nie działają zbyt długo. Większość producentów twierdzi, że akumulatory wytrzymują od 300 do 500 cykli ładowania, podczas gdy pracownicy Apple ogólnie twierdzą, że akumulatory stosowane w ich laptopach ładują nie więcej niż 80% normalnej pojemności po 1000 ładowaniach. Jak uzyskać maksymalne korzyści z naszych telefonów i jak zapewnić im długą żywotność, nauczę Was w tym filmie. Oto 5 ważnych błędów, które należy unikać. Za pierwszym razem ładujesz telefon w 100%. Słyszałaś, że nowy telefon musi być maksymalnie naładowany. Jest to zalecane przez niektórych sprzedawców telefonów, ale to tylko mit. Nowoczesne smartfony działają najlepiej, gdy poziom naładowania baterii wynosi od 40 do 80%. Telefony sprzedawane w sklepach są wstępnie naładowane, dlatego możesz używać telefon natychmiast po zakupie i nie musisz go podłączać do gniazdka. Nigdy nie wyłączasz telefonu. Mniej więcej raz w tygodniu należy wyłączyć telefon komórkowy, w przeciwnym razie bateria nie wytrzyma długo. Jeśli go nie wyłączysz, a często pozostawiasz wiele aktywnych aplikacji, bateria wcześniej się wyczerpie i będzie trzeba ją wymienić. Eksperci zalecają, aby nie używać smartfona jako budzika, ale raczej kupić do tego celu osobny zegar. Jako tapety używasz zbyt jasnego lub kolorowego obrazu. Jeśli twój telefon ma ekran OLED, jasne tapety, szczególnie z dużą ilością bieli, zużywają dużo energii, ponieważ musisz podświetlić więcej pikseli, aby były widoczne. Eksperci twierdzą, że czarno-biały lub ciemniejszy obraz tła pomaga oszczędzać energię. To prawda, ale kto chce umieścić wyblakły obraz na ekranie? Ale jeśli potrzebujesz sprawnego, a nie efektownego telefonu, powinnaś rozważyć tę radę. Nie używaj telefonu na zewnątrz, gdy jest zbyt gorąco lub zimno. Telefony nie są przeznaczone do pracy w temperaturach poniżej minus 10 i powyżej plus 30 stopni Celsjusza. Jeśli na dworze jest za zimno lub za gorąco, spróbuj nie korzystać z telefonu. W każdym wypadku nie należy unikać przegrzania smartfona. Jeśli zauważysz, że telefon nagrzewa się podczas użytkowania, zdejmij z niego osłonę ochronną i nie pozostawiaj go na słońcu, a wtedy bateria będzie działać dłużej.
Po zakończeniu ładowania nie wyłączasz go z gniazdka. Jeśli masz telefon kupiony w ostatnim czasie, problem nie dotyczy ciebie, ale jeśli masz starszy model, wiedz, że ten sposób psuje baterię. Po naładowaniu w 100% do akumulatora doprowadzana jest niewielka ilość prądu, aby utrzymać go na tym poziomie. Tak więc bateria jest pod stałym napięciem, co niszczy ją od wewnątrz. Odłączanie telefonu od gniazdka jest jak rozluźnienie mięśni po długich i męczących ćwiczeniach. Też czułabyś się okropnie, gdybyś pracowała nieprzerwanie przez kilka godzin z rzędu. To wszystko na dzisiaj. Przyznaj się w komentarzach, który z tych błędów popełniasz. Do zobaczenia wkrótce.